Dobra. No to wita, witam, witam. Z tej strony Klaudia, a ze mną dzisiaj jest Patryk.
Siema. Na początku chciałbym pozdrowić ku- dwóch kuzynów. No, oni mówią, że chcą być w przyszłości youtuberami i kuzynkę Gabę.
Dobra, no to dzisiaj gramy w FNAF cztery.
F game.
Cykam.
Nie cykaj, tylko grej.
Ty tu masz zawsze takie komentarze, że...
No. No, włączaj się.
Dobra, teraz Patryk gra. No, dajesz. Uczyłam cię grać, Patryk. Czekaj.
Co ty? Gdzie tu się świeci?
A, spacja chyba jest latarka X.
Y.
Mm. Ja się boję, no.
Kurwa. O fuck, tam ktoś coś był. O.
Skąd wiesz, no? Nie, ja się odsuwam, ja się odsuwam.
Kurwa.
Jak co, to ja jestem tam już za komputerem, okej?
Uh!
Jaka mina.
Mm. Dobra. Jak się idzie do Freddy'ego, Klaudia?
Nie wiem. A, X chyba. X, X. X. Spróbuj X. Naciśnij X.
No naciskam.
Co jest? Fuck!
No świeć! Kur...
Spacja.
Jezus, co za...
Czekaj! X, naciśnij X.
No, nacisk!
Z, Z, Z. Jak co, to ten komputer to jest...
Dobra. Nikogo nie ma.
Czekaj.
O! O!
Del.
Wiem! Trzeba odwrócić.
Latarka. Nie ma.
Jak teraz się odwrócić?
Nie wiem.
Tak.
A jak to zrobiłeś? Teraz w drugą stronę.
Nie wiem.
Ej, ja się boję, że Bonnie na nas wyskoczy.
No nie no.
Tak.
No idź to!
No dobra, jak to robisz?
Nie wiem. Lata, latareczka.
Ej, dobra, dosyć tej komedii. O kur, co to jest? Co to było? Słuchajcie, jak dobijemy tutaj... Ym, ile łapek w górę?
jedenaście.
Dobra.
<laughs> Moje.
dziesięć łapek w górę, to...
Klaudia, jak stąd iść?
To razem znowu nagrywamy może FNAF.
Dwa.
Dobra. FNAF dwójkę. Albo Sister Location.
Kurwa, to idzie tu. To tu idzie.
Weź się odwróć na łóżko. Na łóżko!
Jak?
Kurde, idź do drugich drzwi albo na łóżko.
Jak się...
A jak odwróciłeś się później przedtem?
Nie.
Co to kurwa jest?
Jak zgasić?
Idź do tych drzwi.
Nie!
Ja się boję. Foxy tutaj może być.
Wrzucamy to?
No. Wyskoczę coś. Teraz.
O! Był chyba, nie wiem co to.
Ale oczy się świeciły?
No.
Do łóżka, do łóżka, bo ci Freddy wyskoczy.
Jak? Jak? O, był.
O, był jeden, okej.
No jak jest? No dobra.
Okej, aha, na dół.
Dobra, teraz ty grasz.
Nie, ty miałeś grać teraz.
Foxy, Foxy.
Hmm.
A da się tu jakoś schować, bo ja nie wiem. Ej. Sorry. Klaudia.
Tak.
Umiem... Yy, da, da, da się jakoś chować?
A to ja już odkryłem. Nie da się.
Trzecia w nocy, trzecia w nocy! Proszę państwa.
Ej, do szafy patrz, czy Foxy nie jest. Czy Foxy'ego nie ma.
<laughs> Foxy, niech się...
Dobra, na łóżko, na łóżko. Nie ma, dobra.
Nie.
Mam nadzieję, że dzisiaj przejdziemy tam pierwszą noc. I nagramy jeszcze minigierkę, bo pamiętajcie, po każdej nocy jest minigierka.
Jeżeli... Jeżeli przejdziemy.
No, ja to się w ogóle nie wiem.
Wątpię.
Nie wiem. A ja się boję, że skoczę, no.
No Klaudia.
Co?
Dobra, teraz albo nic.
Jezu!
Ja jak się zląkłem!
Ja! O kurde!
Kurde. Co to było, Chica?
Chica!
Wow. I na tym...
Co to jest? Co to jest? Co to jest? Co to jest? Ej, coś się popierdzieliło. Ej, dobra. Co to jest? Co to ma być?
O kurde.
O kurde! Ej, my musimy tam stawić taką, taki napis, że uwaga, żeby zamknęli oczy widzowie, bo...
Wow. Fuck. A była trzecia w nocy.
No.
Ale czy... Ko...
E, patrz, patrz, co się popierdzieliło.
Ale koniec filmu.
Patrz, patrz, patrz. Jak się cała trzęsie. Halo!
Teraz ty grasz.
Bo co?
Bo ja ci tak gram, każę.
Się boję, no.
Ja już grałem.
Kurde, Maciek się cykam. Co to jest? Co to jest? Co to jest? Co to jest? Coś, coś się tu popierdzieliło. Dobra.
Jezu, mi się jeszcze...
Co? Od razu jest Freddy? Czekaj, halo. Okej.
Mi się jeszcze nogi trzęsą. A tobie?
Okej. Halo. No jak się odchodzi stąd? Patryk, jak się odchodzi, no?
No, patrz.
Jezus! Dobra.
Musisz myszką dotknąć.
Nie, nie no, ja się boję.
No Klaudia! Nic. Ja, ja ci będę mówił, czy tam coś jest.
Okej. Halo? No, to jest. Co się popierdzieliło?
Weź się odwróć do Freddy'ego. Albo, no.
No, patrz, co się odpierdziela, no ja nie umiem w to grać, co się popierdzieliło. Musimy zresetować tą grę. To umiesz w to bardziej grać.
Uuu, ja się cykam.
I w ogóle, co to są te...
No straszne to jest, powiem wam, ludziska. No bo jak wyskoczyła ta Chica, to ja myślałem, że się nie powiem co.
Dobra, no to... Jak znowu wyskoczy, to kończymy odcinek. Odcinek i jak się prześlę, to ja wołam Patryka i nagrywamy znowu FNAF cztery.
To,
Jakie... I to zależy od animatroników.
to, to już kończymy?
Nie, jak wyskoczy, jak wyskoczy.
No poczekajmy.
Teraz odcinek zależy od, od animatroników. Nie.
O Jezu.
Bo ja nie wytrzymam tego psychicznie. Nie.
No, teraz. O Jezus, jak się... Chodź, Klaudia.
No, to jest chore, to jest chore. Ta gra jest chora. Później nagrywamy dwójkę, bo...
Dwójka nie jest straszna, ludzie, mówię wam. Dwójka to jest...
A może jutro grę...
Ja przeszłem tą grę, ale na telefonie.
Ja też.
A kiedy to wrzucamy ten film? Ale zaraz po...
Ja jak wyskoczy animatronik, to kończymy filmik, pożegnanie. I bajo.
I pa.
A to będzie się znowu dwa dni przesyłać.
Tak?
Nie. Kilka godzin. Dobra. Więc ile już to gramy? Ja się boję zawsze... Ej, do Freddy'ego idź! Do Freddy'ego, do Freddy'ego. Do Freddy'ego.
No, próbuję.
Na środku, na środku, na środku. Sorry, ludziska. No dobra.
Dobra, druga w nocy, to zaraz będzie trzecia i nam, znając życie, ktoś wyskoczy.
No, no. Bo czwórka jest popierdzielona. Tyle mogę powiedzieć.
No, nie dla dzieci.
Uwaga, ale jak nie macie ukończonego siódmego roku życia, to nie możecie na to patrzeć.
<laughs> Siódmego. Ty to, Klaudia, jest.
Nie no, co z tego, że od pięciu, od, od piątego roku życia ja w to gram. Ale od siódmego to jest. Co mogę zrobić?
No co jest? Ej, Klaudia, czemu nikt nie wyskakuje?
Nie wiem!
Dobra.
Ej, podejdź do Frediego! Albo nie, nie patrz do Frediego.
Byłem, byłem. Patrzyłem.
Jak, jak nie będziesz patrzył przez pięć minut do Frediego, to ci wyskoczy Freddy. A jak w ogóle się nie będziesz ruszał, to coś ci wyskoczy na pewno.
Dobra. Co? Nikogo nie ma?
Nie. Dobra, ja się boję, się boję, ja się boję.
Chodź tu! Ja cię tu nauczę.
A ja nie chcę się uczyć. No co się ty? Tak w ogóle.
Trzecia w nocy.
Zaraz będzie czwarta i coś wyskoczy. Oczywiście popatrzymy.
Już patrzyłem.
Kiedy?
Przed chwilą.
Pewnie pięć godzin temu, co?
No.
No zamknij się, psie, ty. Psie, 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 psie.
Czwarta, Klaudia! Czwarta jest.
Co chcesz? Co chcesz jeszcze? Następny odcinek będzie z kamerką. I zobaczycie, jak się przesuwa. No co na mnie krzyczysz? Ej! Cicho bądź, cicho bądź, bo nie dostaniesz się na No, dobra.
Klaudia! Chodź.
Na następnym odcinku będzie odcinek z kamerką. Zobaczycie tego <laughs> który się na mnie teraz gapi.
<laughs>
Jak, jak opętany pies.
Nikogo nie ma?
Nie ma. Weź trąbi.
Co?
Roxy, otwórz drzwi.
Pewnie twój tata.
No. Dobra. Boże, wyskoczy coś. Nie.
Nie wyskoczy.
Dobra, nie. Do łóżka popatrz, do łóżka. Albo do szafy. Do łóżka. Ja się boję, się boję, tak że drapię w krzesło. Dobra. Do szafy.
Piąta!
Piąta, piąta, wyskoczy coś na pewno teraz. Teraz coś wyskoczy, zobaczycie. Ym... No i tak przejdziemy. Jak nam się pofarci. Ale teraz odcinek zależy od animatroników.
Nikogo nie ma? Nie ma.
Nikogo. Do szafy? Do łóżka.
Nie, teraz tu.
Ja się boję, no!
Zamknij oczy.
Każde skrzypnięcie mnie przeraża.
A myślisz, że mnie nie? Ej, ile trwa jedna godzina? A.
Nie wiem. Minutę czterdzieści.
A.
Do łóżka, do łóżka, bo tam pewnie już jest, jest. Je, tysiąc pięćset, sto, dziewięćset Freddy. I zaraz ci wyskoczy Freddy.
No!
No patrz, jakie to jest...
No nic nie ma! What?
No. Ej, i teraz na pewno coś wyskoczy. Coś wyskoczy, bo jak tam... Oni chcą, oni chcą nas wyrobić, więc...
Nic nie ma. Jest!
Jej! Szósta. Macie zostać...
Co teraz? Co teraz?
Każdy teraz pod tym filmem... Teraz ma zostawić łapkę w górę.
Ej no! Czemu nie ma minigierki?
Nie wiem.
Czekajcie.
Czekaj, przecież powinno być na dwa. Jest jeden. Co jest? Się popierdoliło.
What? Jeju.
Nagrywamy później to?
No to teraz będziemy się z wami żegnać. Pa.
Czekaj. No to widocznie przeszliśmy jakimś cudem tą grę. I macie pod tym filmem zostawić ile łapek w górę?
Pierwszą noc. jedenaście.
Dziesięć! Dziesięć łapek w górę! No, no i znowu nagrywamy yy, FNAF cztery.
Al, albo coś innego.
Razem! I, I piszcie w komentarzach, kogo mamy zaprosić do filmiku. No to się żegnamy.
I czy, ch- I czy chcecie dalej serię, co wolicie, Minecrafta, serię z Minecraftem czy z FNAF-em cztery? Piszcie w komentarzach.
To będzie się, to, to będzie się częściej pojawiać.
No to elo.
No to elo! Teraz Chica powinna wyskoczyć, ale się nie wyskoczyło. Bajo.